Ok, zacznijmy od e, Passive Tree. Moje Passive Tree wygląda w następujący sposób. Jest bardzo rozległe, jak możecie zobaczyć. Ale o co tutaj chodzi? E, na samym początku sobie wychodzę Energy Shieldem, bo nie ma w sumie nic lepszego. Tutaj też przechodzę przez Energy Shield, biorę sobie tutaj ten Cast Speed. On nie jest tak bardzo wymagany, no ale na pewno się troszeczkę przyjemniej gra. Jak nie macie mały level, to nie musicie tego w ogóle dodawać. E, ten Energy Shield też jest dodatkowy, to po prostu z levelem ma, możecie gdzieś dodać punkty. Najważniejsze co, jeśli chodzi o ten build, to jest crit. Jak widzicie, tutaj wziąłem kryta, tu wziąłem kryta, na samym środku wziąłem Critical Strike Chance, czy Critical Strike. Ogólnie Critical Strike Damage, Critical Strike Damage, Critical Strike Damage. Tak samo tutaj i w tym miejscu. Jeśli chodzi o Critical Strike Chance, bo jak możecie zobaczyć, tutaj wybrałem Damage, Damage, Damage yy, i tutaj mamy Critical Strike Chance trochę, ale ogólnie jak popatrzycie, to ja wszędzie tutaj omijam Critical Strike Chance. Ale to jest tylko dlatego, że jak wejdę sobie w gemy i patrzcie na Sparka, to mam sto procent szansy na kryta. I skąd to się bierze? Bierze się to z moich przedmiotów na pewno, bo jak możecie zobaczyć, mam broń, która ma siedemdziesiąt dziewięć procent Critical Strike Chance. Mam ring, który mi daje trzydzieści trzy procent. Jest to zmirrorowany od Kalandry, więc po prostu takie mam dwa takie same ringi. W rękawicach mam pięćdziesiąt dziewięć, bo one są skoruptowane, jak możecie zobaczyć. Co więcej, Bloodmage ma piętnaście procent bazowego, więc dużo łatwiej jest to wyskalować. I na pewno gdzieś tam się jeszcze e, znajdzie coś może w jewelach. E, sprawdźmy nasze jewele. Tutaj mamy akurat crit damage. Crit damage. Jednak mamy w jewelach tylko crit damage. Jakoś e, stąd wszystko to zorganizowałem.
Ale jeśli macie takie, taką sytuację, że macie tam osiemdziesiąt procent Critical Strike Chance'a, coś takiego, to lepiej odjąć ten Critical Damage i pójść tą stroną i wziąć ten Critical Strike Chance. Lepiej mieć mniejszy Critical Damage, ale lepiej, żeby mieć to sto procent Critical Strike Chance. Z tego względu, że jeśli zadajemy cios krytyczny, no to nabijamy oczywiście Cast on Crita. Ale to nie jest tak ważne jak ten amulet, który tutaj mamy. Critical hits ignore enemy monster lightning resistance. Czyli w skrócie, jak mamy osiemdziesiąt procent Critical Strike Chance'a, to y, po prostu mamy osiemdziesiąt procent naszego damage'u. Bo jak uderzymy niekrytycznie, to nie dość, że nie mamy bonusów z Critical Damage, to jeszcze mamy Lightning Resistance potwora, więc zadajemy bardzo mało, a poza tym mamy Trigger Lightning Bolt Skills on Critical Hit. Czyli tego tutaj naszego skilla. Przez to, że on jest tutaj na levelu dwudziestym, to mam tutaj wszystkie sześć socketów odblokowane. Czy pięć supportów, tak? Jeśli byłby na levelu dziewiętnastym, no to byłoby o jeden mniej, to po prostu gracie bez y, tego plus jeden. A jak macie na levelu dwudziestym, tak jak ja, no to dokładacie po prostu plus jeden i w sumie tyle. Możecie startować spokojnie tym y, buildem. Jak zobaczyliście, na filmie było bardzo duże recovery. Raczej nie było, dopóki coś mnie nie zone-shotuje, no to nie ma opcji, że mnie zabije ze względu na to, że mamy takie bardzo duże recovery. I to bierze się y, z trzech przedmiotów, potrzebujemy trzech przedmiotów, znaczy trzy rzeczy musimy ogarnąć. W tym dwa przedmioty. E, te rękawiczki, jak widzicie, life from critical hits is instant, czyli nasz cały life ładujemy od razu tak pyk przy hicie, a później ładuje się nam Energy Shield. Energy Shield leechuje nam już, nie jest to niestety instant, e, ale jest e, normalnie, ale i tak, że zadajemy dużo obrażenia, no to jest około tam tysiąc e, czy ponad tysiąc na sekundę. I tak, mamy taki pas, jak widzicie, Excess Life Recovery from Leech is applied to Energy Shield. I to nie działa samo w sobie, ponieważ musimy znaleźć możliwość, żeby ten Excess Life Recovery był. Bo normalnie, jeżeli leechujecie, atakujecie, no to leech dobija wam do fulla H P i się wyłącza. Ale żeby mieć Excess Life, to jak widzicie, tutaj mam Fast Metabolism. Life Leech effects are not removed when unreserved life is filled. To znaczy, że jeżeli ja mam max y, życie tutaj, to mając tą notkę, bo to możecie ją znaleźć, ona jest tutaj, to w dalszym ciągu postać leechuje, ten leech się nie wyłącza. Dzięki temu mamy Excess Life Recovery from Life Leech i nasz Energy Shield się regeneruje.
Ten pas ma ściągnięty downside, bo ten pas, zobaczymy, czy ja go mam w stashu. Soul. Ok. Ten pas ma coś takiego jak you lose five percent of maximum energy shield per second. Jak was nie stać na taki pas, to możecie go używać, bo jak będziecie leechować, to i tak e, to wam się e, wyregeneruje, bo leech jest znacznie większy niż pięć procent na sekundę, tak? Tylko że jak wchodzicie na bossa, on tam coś od cyndala, nie wiem, wychodzi dopiero z dziury, no to wam cały Energy Shield spadnie. Jak was hitnie w tym momencie, no to jesteście dyntka, nie? A jak macie e, ten pas ze ściągniętym downside'em, no to teraz macie cały czas full Energy Shield. Więc bardzo łatwo, znaczy, więc bardzo warto e, tego, ten pas posiąść w, w tej wersji. Patrząc na, to są, to jest cały core w sumie tego, e, tego buildu, czyli te rękawice, ten pas i ta notka, no i do tego amulet. A reszta to już jest po prostu wszędzie wybieracie crit. Tutaj jest bardzo fajna notka, gdzie Meta Skills gain increase energy shield if you have deal critical strike recently, czyli cały czas. Jak się przyjrzymy tymi małym notkom, to widzicie, mam tutaj increase critical damage bonus, bo to nam zwiększa D P S najwięcej, i Meta Skills gain increase energy. Tutaj pewnie będzie to samo, widzicie, Meta Skills gain energy i critical damage. E, możecie dołożyć jakieś więcej modów, bo tu widzicie, dwa są e, mody, które nie działają, na przykład Chaos Damage i Damage by Shapeshift. To w ogóle dla nas nie działa, ale możemy na przykład tam wstawić Energy Shielda, albo Lightning Damage, albo Critical Strike Chance, tylko że wiadomo, im więcej modów takich będzie, to one są droższe. To jest e, Jewel, on nie jest obowiązkowy, ale jest. Nie, całkowicie ten, e, ten damage as extra cold jest w ogóle wam niepotrzebny, bo nie zadajecie obrażenia z colda i musicie się przebić przez resisty, a lightninga nie, więc jak kupicie sobie taki, że będzie miał tylko lightning damage, crit damage bonus i cast speed, coś tam jeszcze, to będzie dobrze. Ja po prostu sobie taki zanweilowałem, to taki mam. E, jak macie mniejszy level, to po prostu nie dodajecie tych punktów, bo tutaj jest e, cast speed, elemental skills, e, jakiś e, resistance pięć procent, nie musicie tego w ogóle dodawać. Tej, tej odnogi też w ogóle nie musicie dodawać na, na samym początku. Tego nie musicie dodawać. Ważne, żebyście na początku się skupili na tym, żebyście mieli te sto procent kryte na Sparku, żeby tam to, to działało jak najbardziej. Kolejną sprawą przejdźmy, a dokończmy te przedmioty. No jeśli chodzi o staff, No to w staffie na pewno chcecie mieć plusik do Lightning Gemów, bo wszystkie, które używacie, to są Lightning skille. Cast Speeda i Critical Strike Chance'a to chcecie mieć w sufiksach. No jak będziecie mieć mniejsze tiery, to będziecie mieć mniejsze tiery. Spoko. E, prefiksy. Gain as extra lightning damage to jest e, coś, co musicie na pewno mieć. Kolejne dwa najlepsze prefiksy dla tego buildu to będzie Increase Lightning Damage, Increase Spell Damage. No ja ten, ja ten staff craftowałem sam dla siebie. No i skończyłem na to, weszła mi mana na T jeden i nie chcę tego gamblować, żeby to usunąć. Po prostu teraz jest R I P, by trzeba było jeszcze raz losować te prefiksy. Albo po prostu próbować szczęścia annulmentem. Więc y, gram z takim, więc to po prostu jest staff na pięciu modach. Mm, Używałem wcześniej takiego, który miał Gain as Extra Lightning, Extra Cold, as Extra Fire, czyli to po prostu dwa mody tam nie działały, a tutaj działają, działa już pięć i tak jest dobrze, jak widzicie na mapach, nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o hełm. Co byście chcieli mieć w hełmie? Critical Strike Chance to na pewno. Resisty. I jeśli chodzi o prefiksy, ja osobiście wolę mieć hybrydę, żeby była, ten hełm tak jest troszeczkę do poprawy, żeby mieć y, około trzysta Energy Shielda, jak najwięcej życia w tym hełmie, ponieważ life jest bardzo ważny, z tego względu, że life zawsze działa wam instant. Jak użycie raz, od razu macie full H P, a Energy Shield jak wam zbiją, no to on idzie powoli, nie jest instant. Więc im więcej macie życia, tym lepiej. Klata, no to Energy Shield Resisty, nie ma to nic specjalnego. I tutaj tak samo jak w przypadku hełmu, tylko że tutaj mam e, Movement Speed jeszcze, tak? Resisty, e, życie i Energy Shield. I o co chodzi? Dlaczego ja mam dwa tysiące siedemset życia? Mm, ponieważ tutaj mamy tą notkę. Gain additional maximum life equal to one hundred percent of item energy shield on equipped body. Czyli ta klata daje mi dziewięćset trzydzieści dwa energy shielda i dziewięćset trzydzieści dwa życia. Więc w klacie chcecie mieć po prostu jak najwięcej energy shielda, ile się da, e, tym lepiej. E, możecie mieć tam e, resisty, co tam sobie tylko wybierzecie. Wydaje mi się, że resisty są całkiem spoko, bo nie trzeba na niczym myśleć, ale jak chcecie sobie jakieś sufiksy, macie resisty skapowane, no to możecie szukać czegoś innego, ale wydaje mi się, że raczej będzie wam ciężko skapować resisty bez resistów w klatce piersiowej. To, ta notka to jest dwadzieścia pięć procent of life loss from hits is prevented, then that much life is lost over four seconds instead.
Co to dla was znaczy? To, to znaczy dla was to, że jeżeli atakujecie i macie leecha, to otrzymujecie dwadzieścia pięć procent mniej obrażeń. Strasznie kot. Bo ten life loss, który tam się rozkłada wam na cztery sekundy, przy takim leechu nie istnieje, nie? Więc po prostu dwadzieścia pięć procent życia, dwadzieścia pięć procent obrażeń otrzymujecie mniej. Jest taki jewel, ja go teraz wyświetlę tutaj na, na tym guidzie. I ten jewel powoduje to samo co ta notka, więc możecie stakować te dwie rzeczy ze sobą, jeśli chcecie być bardziej twardzi, więc to jest na pewno dobra opcja, jeśli chcecie. Ja uważam, że on mi jest całkowicie zbędny, bo i tak nie umieram. Patrzcie, mam dziewięćdziesiąty szósty level, pół levela wbite i nie patrzę na modyfikatory na mapach, nie patrzę, gdzie idę, po prostu idę sobie, klikam i, i level się sam wbija. No i tutaj mamy spell damage leech as life. No to czyli wiadomo, że po co teraz tam są te rękawice, po co nam jest ten pas i po co jest nam ten anointment. Jeśli chodzi o te skille, mamy Lightning Bolta, czyli ten e, z amuletu. Chcemy tutaj sobie dodać Spell Cascade'a, e, Concentrated Area, więcej damage'u, tak? I cooldown recovery rate, bo to ma niewidzialny cooldown. E, po prostu nie widać tego, jak tutaj gdzieś tam coś ci leci na pasku, więc e, to jest spoko. Po prostu więcej razy hitujemy. Tutaj mamy more damage, po prostu wzięte, mamy większe penalty, kiedy się ruszamy, ale jeśli nie ruszamy podczas używania tego skilla, bo on jest triggerowany, więc po prostu jest dwadzieścia procent more damage. Tutaj jest plus jeden do lightning skill, no to no-brainer. Sparka, e, increases reduction to projectile speed, also e, do damage i more projectile speed, no to wiadomo, szybciej spark lata, więcej damage'u, więcej triggerów, e, pierce wszystkich targetów. Nie przeszkadza nam to, że jest less damage za każdy pierce, bo i tak triggeruje nam Lightning Bolta i Cast on Crita. No zwiększony cast speed, bo się fajnie gra, more skill duration, żeby sobie te sparki dłużej tam latały. A że mamy nieskończonego pierce'a, więc to zawsze działa. No i oczywiście plus jeden. Cast on Crit. Cast on Crit to podstawowa rzecz, czyli Energy Retention. Jest sztos. Tutaj mamy Boundless Energy, czyli po prostu więcej energii zyskujemy, szybciej po prostu kastujemy tego skilla. Jak chcecie, to możecie w sumie to wywalić i wsadzić coś innego. Ja po prostu preferuję to. No i gram z Arkiem. Po prostu Arc ma dobrego cleara, nie ma takiego złego nie ma takiego złego single targeta, nie jest, nie, nie jest zły ten gem. No i można go kupić w sumie tanio na dwudziestym levelu z dobrym quality, z tego względu, że jak widzicie, ja tam na górze mam dwa sloty tylko, ale to nie przeszkadza, bo i tak on leci w cast on crita, więc ilość slotów wam y, y, nie przeszkadza, więc, więc możecie po prostu kupić Corrupted. No i oczywiście to samo Deliberation, dwadzieścia procent more damage, jest triggerowany, więc nie ma downside'u. No i plus jeden.
No i dodatkowy skill supportujący to jest Orb of Storm, który tam sobie kładziecie na bossy. I mamy plus jeden, żeby te dwie kulki były, a nie jedna. Unleash, żeby nie musiał kastować tego dwa razy, tylko kliknę raz, od razu się respią dwie kulki. Considered Casting, czyli po prostu more damage. I tak kastujemy to raz, więc nie potrzebujemy więcej cast speeda. More Elemental Damage i nie mamy Inflict Elemental Ailments, to też nam nie przeszkadza, bo innymi skillami nakładamy szok. No i oczywiście plus jeden. Mm, Wracając jeszcze do tego ringa, ten ring akurat ja mam taki, że mam czterdzieści trzy procent Increase Critical Chance for Spells i ponad pięćdziesiąt tutaj procent, prawie sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem procent tak Critical Damage bonus i jeszcze, oś-, jeszcze sześć procent skill speeda. To jest drogi pierścionek w tym wydaniu. W, taki, w, takim, w takim wydaniu jest dość drogi. Nie musicie kupować go aż tak mocnego. Możecie sobie po prostu kupić Seed of Cataclysm taki, jaki wam pasuje. Im więcej Critical Strike Chance'a, tym lepiej, jeśli nie macie skapowanego. Jeśli macie skapowany Critical Strike Chance, to skupcie się po prostu najbardziej na Critical Splash Damage Bonus. No i kupcie sobie Kalandrę, ona w tym etapie legi nic nie kosztuje. Ale jeśli oglądacie ten guide, nie wiem, będziecie grać tym buildem w nowej lidze i, i Kalandra Touch będzie drogim przedmiotem, to po prostu kupcie sobie drugi Seed of Cataclysm i biegajcie na dwóch. No jeśli nie macie resistów, bo macie mało resistów tu, tu i tam, to jeden ring po prostu grajcie rarkę i tyle. Ten build jest prosty, mówię wam, nie ma nic tutaj żadnej filozofii. Każdy sobie gdzieś tam poukłada te przedmioty, myślę, że nie będzie żadnego problemu. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy i postaram się wam odpowiedzieć na, na wszystkie rzeczy tam. Trzymajcie się ciepło i do następnego.